Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmarcu na moim kanale. Dzisiaj mamy dwudziestego piątego marca. Tak, godzina ósma trzydzieści dziewięć. Ja się właśnie zabieram za montaż vlogmarca na dzisiaj. Piję kawę. Mała tutaj obok mnie bawi się butelką i zabawkami. Jak to ta mała dziewczynka. No. Um, dzisiaj będzie dość fajny dzień. A w końcu robimy coś takiego innego, ponieważ y, całą trójeczką wybieramy się do Galerii Północnej w Warszawie. E, pochodzimy sobie po sklepach trochę. E, wstępnie chyba nie mamy nic do kupna, oprócz mleka dla małej. To jest ważne, bo jednak nam jednego opakowania brakuje. Trochę przepłacimy, no ale trudno, nie ma, nie ma co tamto. Mleczko musi być. Po prostu więcej piję. Częściej, o może tak, piję sto dwadzieścia, albo nawet nie to, ale częściej piję, więc. A więc trzeba będzie na pewno kupić jej mleczko, no i wychodzimy na randkę, tak jakby, z dzieckiem, ale na randkę. Bo malutka nam nie przeszkadza, ona jest, wiecie, bardzo grzeczna, grzeczną dziewczynką, ona nie krzyczy, <laughs> ni nic. Przynajmniej na ten moment się nie zdarzyło takich rzeczy. Jak jest najedzona, to ona się patrzy, obserwuje, co my robimy. Idziemy właśnie na randkę. Um, taką urodzinową, można powiedzieć, bo miał być wstępnie inny prezent dla Bartka, urodziny. Urodziny, tak jakby ktoś nie wiedział, ma piątego kwietnia. piątego kwietnia ma również urodziny moja siostra, więc oni idealnie się zgrali, tylko sześć lat różnicy między nimi jest. Miał być inny prezent, miał być prezent niespodzianka, no ale już nie będzie niespodzianki, więc y, po prostu ustaliliśmy, że dobra, odpuszczamy sobie ten prezent w tym roku. <clears throat> Na zdrowie! Może za rok się uda już wtedy wspólnie ewentualnie e, kupić ten prezent dla niego. I ustaliliśmy po prostu, że wychodzimy na jakieś jedzenie. Ja bardzo, bardzo, i Bartek to wie, że bardzo lubię Pizza Hut, więc wychodzimy na Pizza Hut. Tylko my mamy w Wołominie mm, Pizza Hut te pięć minut, five minutes czy express. E, I wiecie, tam nie ma tego takiego puszystego ciasta. A mi zależy na tym puszystym cieście, więc jedziemy właśnie do, do Galerii Północnej, tam gdzie jest taka zwykła, klasyczna restauracja, w której można zjeść na spokojnie i mamy właśnie wszystko do wyboru. Pamiętam, że chyba w tej właśnie restauracji, w tej pizzy Hut, byliśmy na walentynkach, pizzy również.
Więc wiecie, wtedy była malutka w brzuchu, o której nie wiedzieliśmy, teraz jedziemy z malutką. Podobno ma być też jakiś grill na działce, więc yy, tylko nie wiem o której, ja nic nie wiem, Bartek też nic nie wie i jest klops. E, więc jak się dowiemy, to pojedziemy. <laughs> I jak nie będzie padać. Wstępnie troszeczkę się rozjaśni, więc spoko. E, no i będzie grill. Dzisiaj mam taki dzień. Um, trochę można powiedzieć, że jest pusty, ale nie planuję, wiecie, jeść wszystkiego, co popadnie. Po prostu pizza, coś może ewentualnie z grilla, tylko nie wiem, bo ja chyba na kiełbasę nie mam ochoty, a na kiełbasę to ja muszę mieć ochotę, żeby ją jeść. Um, wstępnie jest taki plan, że na śniadanie. Już ci mama zaraz to przyczepi. <laughs> Odczepiła to kółko. E, tą grzechotkę. E, wstępnie tą pizzę Hut zjemy na śniadanie. Tak jakby, bo będziemy jechać tak po dziesiątej. Jak zmontuję tego vlogmarca, on się zrenderuje, więc ja włożę go i będę mogła na spokojnie pojechać. Muszę się ogarnąć, bo mam szopę na głowie całą, bo spałam z mokrymi włosami, jak to ja. I muszę się ogarnąć, pomalować i tak dalej. Dzisiejszy dzień będzie bardzo, bardzo ciekawy, bardzo rodzinny. No, randeczka się nam szykuje. <laughs>
I lose my breath whenever I see
Mamy. Tak, ja kupowałam jakieś dwa miesiące albo trzy miesiące temu i nadal nie użyliśmy tej, tej jednej jednej. Ona sobie grzecznie czeka.
My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire.
Co to? Musiałbyś naprawdę przy tym usiąść.
You're my heart.
Co podsłuchujesz?
<laughs> Przez sen.
Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like Like the moon is the snow, we don't care about the others.
Cześć, odzywam się do Was o wiele później. Wróciliśmy właśnie do domu, jest dziewiętnasta, czy właśnie, jakieś dwie godziny temu? Albo godzinę temu do domu wróciliśmy. Jest dziewiętnasta jedenaście. E, mało przed chwilą zjadła marchewkę i mogę dać tutaj taki update. E, nie ma żadnych uczuleń na marchewkę i ładnie zaczyna już jeść tę marchewkę. Otwiera właśnie buzię i dzisiaj jadła o wiele więcej niż wczoraj, więc e, w planie jutro, ja tego już będę nagrywać, nie będę dla Was nagrywać. Ogólnie nie pokazuję na ten moment, jak ona je, ale myślę, że już kolejny raz nagram. Nie ma dla mnie żadnego problemu. E, karmię ją w bujaku i ja wiem, że nie wolno, wiem, że nie można. No ale trudno, nie mam, nie mam jak inaczej. A nie będę jej sadzać w tym foteliku do karmienia, w tym siedzisku, bo ona nie siedzi, więc um, nie chciałabym jej zaszkodzić na kręgosłup, siedza, y, siedzając ją. Tak? No, mm, więc no, karmię ją w bujaku, ale jest to pod kontrolą, daję jej małe porcje i ładnie zjada. zjada. Zjadła dzisiaj więcej niż wczoraj, więc jutro chcę y, zrobić jej gruszkę y, i zamrozić ją tak samo jak marchewkę zamroziłam, więc mam ją na więcej razy do karmienia y, i właśnie tak samo zrobić z gruszką. Mm, tylko jutro sobie po prostu zrobię taką małą porcję, by dać jej i zobaczyć, czy ona w ogóle ją lubi, wiecie, czy jest sens robić przecier <laughs> cały dla niej, czy, czy nie. E, no. A potem, jak będzie już ładnie z gruszką, to będę podawać jej marchewkę z gruszką. No, taki mały update co do karmienia. Chcę Wam pokazać to, co kupiliśmy. E, może najpierw e, Deals. Kupiliśmy dla Luny, ogólnie dla psów, e, taką właśnie zabawkę, taką piłkę, wiecie, że się to rzuca e, i na dalsze odległości. Plus jeszcze jedną piłkę, która na działce została zepsuta, bo byliśmy na działce jeszcze e, naszej drugiej e, i tam ogarnąć, znaczy Bartek ogarnął, ja się zajmowałam małą, no bo wiecie, to jest troszeczkę inaczej, już to jest inne zadanie. Zajmowałam się małą, byliśmy na spacerze, moją teściową. Mają piłkę, tamtą drugą zniszczyły. Dzisiaj jeszcze kupiliśmy nowość, bo nie próbowaliśmy. O, tego Monstera z tego Lewisa Hamiltona. I mogę powiedzieć, że dobre, tylko to jest takie cytrynowe mango loco. O, ale jest dobre. Jest, naprawdę jest bardzo dobre. I kupiłam sobie takie mini donaty czekoladowe. Były jeszcze truskawkowe i białą czekoladę. Ja klasycznie chyba jednak wzięłam Czekolada. E, I będziemy próbować. Nie wiem, jak to smakuje, ale będziemy próbować. Dzisiaj jest dzień rozpusty, tak jakby, ale bez przesady, nadal się trzymam tak, że, że jest ok. Mamy jeszcze jedną pizzę na wynos. Wzięliśmy Texas, więc spoczko. Możemy sobie zjeść dzisiaj na wieczór. No i to, co kupiliśmy w Rossmannie. Wzięliśmy mleko, bo to, co otworzyłam przedwczoraj, albo jeszcze przedwczoraj, <laughs> się już kończy. Kupiliśmy pięćsetkę i sześćsetka, którą nie będę otwierać. Znaczy sześćsetkę będę zaraz otwierać, a pięćsetka zostanie na później? Albo na odwrót. Tak będziemy zamawiać. A na razie kupiliśmy mleczko. No i nie wiedziałam, czy mm, to, to, co mleko przygotowałam, czy będzie ok, w sensie, czy starczy dla niej, więc kupiłam Bebiko jedynkę. To takie do wlewania do butelki. Jej to mleko też nie przeszkadza. I właśnie jak... To jest taka alternatywa dla nas. Właśnie jak skończy nam się mleko, a my nie bierzemy ciepłej wody, zimnej wody, nie bierzemy naszego mleka, nie chcemy się to bawić, więc kupujemy to. Nie ma żadnych problemów, już tak robiliśmy, więc tak na dobrą sprawę piję dwa mleka. Nie ma to dla niej żadnego problemu. To rzadko pije, bardzo rzadko, bo zazwyczaj akurat wytrzymała yy, i ładnie nam przespała na zakupach i nie potrzebowała mleka. Ona się dopiero obudziła, jak pakowaliśmy się w samochodzie yy, do samochodu i wtedy zjadła butelkę i tyle. Nie było to dla niej żadnego problemu yy, i nie musiałam wykorzystywać, bo potem jak musieliśmy wrócić tutaj po Lunę, ja jej przygotowałam nową butelkę i zabraliśmy na działkę i tamtą też wypiła yy, i tego po prostu nie, yy, nie użyliśmy, jak kupiłam, ale zawsze warto mieć, jak w torbie, do torby albo właśnie tutaj, wiecie, w takich nagłych sytuacjach wolę mieć. I naprawdę chciałabym, żeby Nestle zrobiło tego właśnie taką podróżną. W Sinsayu kupiłam dla niej taki dwupak, to jest ja otworzyłam, żeby to zobaczyć, to było ładnie poukładane, mm, takich rampersików. To jest rampers. E, Uznałam, że już pajaców to może nie. Robi, zaczyna się robić cieplej, to po prostu wezmę jej e, rampersy na noc i może na wakacje też będą ok. Rozmiar siedemdziesiąt cztery, bo już takie biorę. Wzięłam takie właśnie cytrynki. Jedno takie. Będzie na nią dobre. Będzie troszkę luźne, ale będzie na nią dobre. To, nie, to jej nie przeszkadza. Wzięłam z myślą bardziej do spania, bo na ten moment no to jeszcze w dzień chodzi w długich spodniach, jakichś, wiecie, sukienkach z rajstopami, a takie coś to do spanka, żeby miała luźniej. No, wzięłam takie, takie cytrynki. Mi się spodobały i tak jakoś I ogólnie dużo rzeczy w tamtym Simsie, co byliśmy na północnej, to było rozpakowanych, porozrzucanych, tak dalej, tak dalej. I nie, albo nie było rozmiarów, jak było dobre. A to jedynie było spakowanie ładne, spakowane ładnie, tylko ja to właśnie otworzyłam, żeby zobaczyć, czy to na pewno są rampersy, bo nie wiem, czy to zobaczycie, czy nie. Zobaczycie. Tutaj są dwie naklejki. Jak widzicie, tu jest rampers, ale pod spodem tak delikatnie prześwituje pajac. I nie byłam pewna, czy to w końcu jest jeden rampers, a drugi to pajac, czy oba rampersy, czy o co chodzi, bo po prostu naklejka została naklejona. To jeszcze oczywiście na przecenie, tak jak widzicie, z trzydziestu złotych na dwadzieścia trzy złote. Więc tylko otworzyłam, by sprawdzić, czy to jest na pewno to, a jakby było to, to bym wzięła, co nie? Więc mamy takie dwa rampersy dla niej na noc. Po prostu. Kupiliśmy też w Dino szynkę, dwa razy szynkę i majonez dla Bartka. No i dla mnie łup. E, sukienka. Mm, prawdopodobnie zaraz wam ją tutaj pokażę, tu się wyświetli, albo wiecie, tu mnie, ja nagle zniknę i pojawi się właśnie obraz tej sukienki. Jest to sukienka z New Yorkera, z firmy Amisu. Ja mam dużo rzeczy z Amisu, no bo głównie Amisu się pojawia w New Yorkerze. Ym, I to jest rozmiar czterdzieści. Zapłaciłam za to osiemdziesiąt pięć złotych bez pięciu groszy. Yy, I co się okazało później, to, jak ją kupiłam, w samochodzie sprawdziłam, to to, że to jest sto procent wiskozy. Proszę bardzo, tutaj. Więc super materiał na lato. A jak dobrze pamiętam, to właśnie wiskoza jest dobrym materiałem, tak samo jak um, bawełna. Więc spoczko. I taka sukienka, krótka. Teraz zobaczycie ją tutaj. E, ma też tutaj odpinana, więc w sumie nawet spoko do karmienia. Jest to spoko. No. I taka. E, wolałabym na białym materiale, ale trudno. E, przymierzałam jeszcze taki jeden kombinezon, ale coś mi się tutaj dziwnie układało. Nie, był spoko. E, jeszcze taką białą sukienkę w groszki, e, ale był za dużo tutaj odsłonięte. Ja tak nie lubię. Tutaj jest optymalnie, to jest tak idealnie, jakbym chciała. E, no i tamte za stówę. Tam bez iluś tam groszy, czy pięciu złotych, coś takiego. A ta się okazała najtańsza i ta mi się najbardziej podobała. Więc tak, to były wszystkie nasze zakupy yy, i pewnie jakieś przebitki wam jeszcze nagram, ale raczej nic do was już nie będę mówić. Dzisiaj mam właśnie dzień rozpusty i będę jadła sobie te donaty yy, i pizzę. <laughs> No. I tak. Tak spędziliśmy rodzinnie y, dzień, bo tam był jeszcze mój y, szwagier y, i, i jego dziewczyna. Więc spędziliśmy sobie po prostu tam, tam dzień i jeszcze we trójkę, wiecie, wyjście na zakupy i na jedzenie.